Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Trollu, a to już drugi odcinek z survivalu z Trollem. Dobra, weźmiemy sobie tutaj. A, to jest Shift. I co by sobie tutaj sobie tak weźmiemy? O, miecz trochę rozwalony. Hmm. Co zgni? A, zgnimy miecz. No, nada się. Hmm. Surowy schab, kurczaczek. Weźmiemy mieczek jeszcze. Dobra.
Oznacz sobie.
O, to znaczy sobie od razu C. Oj, dobra. Hmm, gdzie by to pójść? Może do jakiej jaskini by się zagłębił? O, tam coś jest. Kurczaczek.
Powiedz, że nie masz oryginalnego Minecrafta.
Niestety na razie nie mam oryginalnego Minecrafta, ale niedługo go będę miał. Miałem ostatnio problem z gift kodem, nie wiem, coś mi nie działał. <clears throat> O, pochodni nie wziąłem. Kurde. Dobra. Nie, nie doskoczę. Mm, no, pomyliłem się. To wiem tak. Wykopię sobie węgla, to sobie pochodnie zrobię. <clears throat> Hmm. Kopę, kopę i kopę. O. O, kobla sobie wykopię od razu trochę, to będę miał na... <clears throat> Dobra, ile mam tego? No, jeszcze można wykopać.
Kobla.
Dobra, jeszcze kobla wykopiemy trochę. <clears throat>
Drzewa mi się już za
Ile mamy kobla? trzynaście, to jeszcze trochę. Dobra, aż pęknie kilów. Dobra. Pójdę trochę drzewa, może zetnę. O. Tylko mało coś tego drzewa tutaj jest. Hmm. Dobra, to na razie. E. Hmm. Kurde, muszę iść jeszcze drzewa ściąć.
Sadzonki. Ale
O, tu jest. O, ściszę trochę muzyczkę. Opcje. Dźwięki, muzyka. Dobra. Nie ma już.
zbieraj sadzonki.
Gdzie jest?
No rozwalaj liście.
Dobra. Sobie trochę sobie przyciszę. O, dobra. O! Przycięło. <clears throat> Dobra. Hmm.
Sadzonkę.
Sadzonka. Chwila. Muszę sobie przyciszyć. O, dobra. Teraz można grać.
No i weź połóż gdzieś drzewko, zasadź. Drzewka zasadź.
Koło domku sobie drzewko zasadzę.
Mhm. Dobra, jeszcze tutaj sobie wezmę. No tutaj szesnaście. Dobra, starczy. Gdzie jest? No, tylko dwie sadzonki. Hmm. Tu drugie. Dobra, pójdę sobie do domku. Coś się zrobi. Nasiona. Kości. Hmm. O, po co ja to biorę w ogóle?
I na drzewka.
Weźmiemy sobie drzewka. Dobra. Za chwilę je zetnę. To wstawię sobie mączkę. Mm, co by... O! Deski wezmę sobie. I dirta. No i bruk. Sobie od razu zrobię rzeczy. Gdzie to drzewo? Dobra. O, o po co mi to jabłko? Uff. Sobie parę siekier. Oj. No. Co jeszcze?
Kilo.
O, kilof. Coś łopatę.
Jeszcze jeden kilo.
Dziabkę. Kilof. Jeszcze dwa kilofy sobie zrobię, bo pójdziemy. Kilofów to można by więcej zrobić, bo pójdziemy zaraz do jaskini jakiejś.
I miecz. Miecz.
O i miecz zrobimy. Dobra, co by tu coś...
O, już nie mogę.
Yy, prześpij się.
O, już noc się robi. Się drzemnę. <clears throat> Dobra, już wstałem. Zetniemy sobie drzewka.
Domek ze zbuduj. Domek ze zbuduj i skończ odcinek.
Albo dzisiaj nie pójdziemy. W następnym odcinku pójdziemy do mm, jaskini. A teraz sobie domek zbuduję. Weźmy sobie tak. Oj, dobra. Hmm, co by tu jeszcze wziął? Workbench. Hmm. Kurde, drewna nie ma zbytnio. Hmm. Dobra, pójdziemy. Pójdę sobie.
E.
O, jest drewno. O, sorry, nie zauważyłem go. O, dobra.
No i idź budować.
O, dobra, starczy też. Można budować. No, o, pójdę sobie może tam na górę zbuduję? Nie.
Sadzonki.
O, sadzonki. To sobie wezmę, już tam posadzę. Hmm, gdzie by tu sobie domek zbudować? O, tam pójdziemy koło tego drzewka. O, teraz będzie. O, już.
Łóżko idź weź.
Potem weźmiemy łóżko. Hmm. Dobra, tak się wbije. Dobra, nie będę. Gdzie ja, ja mam łopatę? O, sorry, pomyłka. Hmm, nie mam łopaty.
Masz.
O, jest drewniana. Ale... O, jajeczko. Sprintem. O, weźmiemy sobie świnkę, zabijemy. Będzie jedzonko. A zresztą... Dobra. Pójdziemy dalej sobie.
Prawda.
Hmm. No, to to można by trochę skopać. Dobra, to ja to trochę przyspieszę teraz. I wrócę do was po przerwie.
Paul. Yeah, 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 yeah. This is my life story, man. Słuchaj.
Plo, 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 plo.
Odem przez S do K.
Takie.
Aha.
Okej. Yo.
Słuchaj, niedawno temu włączyłem się w dorosłość i mimo tego widzę, jak płoną stare czasy, bo jak byłem jeszcze szczylem, to marzyłem, aby zrobić coś, co będzie przeciwne, inne niż zwykle. Ogarnąć hajs, rapu i muzyki, mieć kobiety, grać koncerty od Wielkopolski po Malediwy, mieć swój dom. Ale dom na kółkach, zwiedzać kraje, przemierzać świat z autem pełnym panien, ale dalej iść. Marzenia prysły, nie ma muzyki, nie ma tu hajsu, nie ma co liczyć, brak samochodu, panien, tym bardziej tutaj zostaje, gdzieś po kraje, wcześniej wybieram, może dojadę limuzyną, fura.
Jesteśmy z Kalisza, tak, to nasza scena, tu kurtyna, codziennie rano zapodaje dnia temat.
Bo nie będę nic nie robić, robię to, co robić muszę. Ja codziennego spisuję nowe arkusze.
Jesteśmy z Kalisza, tak, to nasza scena, tu kurtyna, codziennie rano zapodaje dnia temat.
Bo nie będę nic nie robić, robię to, co robić muszę. Ja codziennego spisuję nowe arkusze.
Robię to, no bo to lubię, miłości w sercu nigdy nie zgubię. Na deskach życia poddaję się próbie, bez scenariusza w ręce ja z wami pomówię. O tym, co lubię i o tym, co mówię. Czasem w tym społeczeństwie się gubię. Ciągłe wojny, reklamy na YouTubie, plaga komercji i masa pomówień. Ej, drażnią mnie ludzie, którzy nie mają pokory. Wszystko robią szybko, zapas mają spory. Na samym starcie mają się za zajebisty, jaką jako para drugiego artysty. Ej. Po, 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 po. Słuchaj. Jesteśmy z Kalisza, tak, to nasza scena, tu kurtyna, codziennie rano zapodaje dnia temat.
Bo nie będę nic nie robić, robię to, co robić muszę. Ja codziennego spisuję nowe arkusze.
Jesteśmy z Kalisza, tak, to nasza scena, tu kurtyna, codziennie rano Podaję dnia temat.
Bo nie będę nic nie robić, robię to, co robić muszę. Ja codziennego spisuję nowe arkusze.
Tak jest. Ej. Yo. Pa. Bum. Daję tobie man, daję tobie ten stan pozytywny, także na twarzy już banan mam. Ej. O. Ej, daję tobie gal, daję tobie ten stan pozytywny, także na twarzy już banan mam. Ej, o, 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 o. Yeah!
Ja się z wami żegnam. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!